Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Czy marzysz o tym, aby zrobić mądre zakupy i oszczędzać pieniądze? A może szukasz inspiracji, porad, jak wybierać najlepsze produkty i korzystać z aktualnych promocji? Być może uwielbiasz polować na najlepsze promocje i okazje w swoim ulubionym sklepie. A może szukasz praktycznych porad dotyczących oszczędzania pieniędzy i zarządzania budżetem domowym? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Na kanale Gazetki Sklepowe znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przeglądamy najnowsze gazetki sklepowe, prezentujemy gorące promocje i oferty oraz dzielimy się sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi oszczędzania pieniędzy i zrobienia fajnych zakupów. Subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności skupiającej się na oszczędzaniu i mądrym wydawaniu pieniędzy. A razem odkryjmy świat fantastycznych okazji i sposobów na to, jak zrobić więcej za mniej. Nie zwlekaj, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do nas już dziś. Nie zapomnij także o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy, że jesteście z nami na kanale Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
W powietrzu już czuć świąteczny czas. Cichutko gra kolęd melodia w nas. Na liście wszystko, co serce chce. Dekoracje i smaki, magia w tle. Światła migoczą jak gwiazdy na niebie. W koszyku radość, co serca ogrzeje. Chwile rodzinne tuż za rogiem są. Poczuj te emocje, daj się porwać snom. Kupujemy dziś pierniki, korzenne przyprawy, czekoladę, orzechy, smak świątecznej sprawy. Bąki na choinkę, lampki jak iskierki, wszystko co potrzeba, by święta były wielkie. Świece pachną cynamonem i miodem, stół pełen potraw, co budzą wspomnienia. Makowiec na środku, barszcz już czeka. Choinka lśni blaskiem, to chwila człowieka. Śnieg cicho pada, uśmiechy wokoło. Prezenty w pakunkach, wszystko tak wesoło. Choć zimny wiatr dmucha gdzieś w dal, ciepło w sercu roztapia każdą żal. Kupujemy dziś pierniki, korzenne przyprawy, czekoladę, orzechy, smak świątecznej sprawy. Bąki na choinkę, lampki jak iskierki, wszystko co potrzeba, by święta były wielkie. Wszystkie zakupy to tylko początek. To co ważne jest bliżej niż sądzisz. Bliskość rodziny, spojrzenie w oczy, to sprawia, że magia w nas nigdy nie zgasnąć. Kupujemy dziś pierniki, korzenne przyprawy, czekoladę, orzechy, smak świątecznej sprawy. Bąki na choinkę, lampki jak iskierki, wszystko co potrzeba, by święta były wielkie. Święta są blisko, czuj to w powietrzu.
Zakupy gotowe, radość już w sercu. Niech każdy dzień będzie pełen cudu, a świąteczna miłość rozświetla każdą chwilę w domu.